Czterech aresztowanych i zarzuty, za które grozi im do piętnastu lat więzienia. To wszystko po porwaniu, do jakiego doszło pod koniec maja na leszczyńskiej Starówce. W tle są wzajemne rozliczenia i narkotyki. Jak wynika z oficjalnych danych Ministerstwa Zdrowia, w Lesznie zaszczepionych na COVID dziewiętnaście pełną dawką jest w tej chwili trzydzieści przecinek trzy procent mieszkańców. Spośród gmin powiatu leszczyńskiego największą wszczepialnością dwadzieścia sześć przecinek trzy procent może pochwalić się Krzemieniewo. Za kilka dni koniec roku szkolnego. Policjanci z Ostrzeszowa oraz strażacy ochotnicy i przedszkolaki z Kobylej Góry przygotowali film edukacyjny Jak bezpiecznie spędzić wakacje. Rachmistrzowie spisowi związani ze spisem powszechnym ludności i mieszkań uzyskali zgodę na pracę w terenie, a to oznacza, że mogą zapukać do naszych drzwi. Rachmistrzowie są wyposażeni w identyfikator, a ich tożsamość można sprawdzić przez infolinię lub online. W Leszczyńskim Parku przy ulicy Berwińskich na dzieci czeka nowa atrakcja, Wyspa Naukowa, w całości wykonana z materiałów ekologicznych. dwudziestego ósmego czerwca przypada sześćdziesiąta piąta rocznica poznańskiego zrywu robotników. Z tej okazji Instytut Pamięci Narodowej w Poznaniu przygotował edukacyjną akcję, grę miejską i konkurs fotograficzny. Pary z gminy Śmigiel, które w dwa tysiące dwudziestym roku obchodziły jubileusz pięćdziesięciu lat wspólnego życia małżeńskiego, Złote Gody, otrzymały wreszcie medale za długoletnie pożycie małżeńskie.